Dno i wodorosty. Daniel Martyniuk pluje na dorobek ojca i odsłania kulisy rodzinnego piekła. Wojna domowa w rodzinie króla disco polo weszła w fazę krytyczną. Syn nie ma litości dla własnego ojca i publicznie wiesza psy na jego twórczości. Ojca nie widziałem pół roku, ubzdurali sobie odwyk, grzmi Daniel, widząc wszędzie spisek. Czy to ostateczny upadek Prince Polo, który już nawet nie ukrywa swojej pogardy dla rodziców? Zobaczcie, jak nisko upadły relacje w najsłynniejszej rodzinie na Podlasiu. To, co wyprawia Daniel Martyniuk, przestało być smutne, a stało się przerażające. Syn Zenka Martyniuka, zamiast wyciągnąć wnioski po serii skandali, z awanturą w samolocie na czele, postanowił podpalić ostatni most łączący go z rodziną. W środę, w przypływie internetowej szczerości, uderzył w najczulszy punkt swojego ojca, w jego muzykę. Zenek, który od lat ciężko pracuje na scenie, by zapewnić rodzinie luksusowe życie, otrzymał od syna cios prosto w serce. Daniel wziął na tapet ubiegłoroczny hit Mandacik, nagrany z grupą Łobuzy. Piosenka, która bawiła miliony Polaków i królowała na wakacyjnych listach przebojów, dla Daniela jest niczym innym jak śmieciem. Dno i wodorosty, tak syn podsumował pracę ojca. To wyznanie to szczyt arogancji i braku szacunku. To jest moje życie, a ojca to w ogóle nie widziałem chyba już z pół roku. W ogóle nie wiem, co tam robi. Nie wiem, Mandacik, czy co on tam się z tymi łobuzami czy coś, dno i wodorosty, bełkotał do telefonu, obnażając totalny rozpad więzi rodzinnych. Pół roku. Tyle czasu Zenek nie widział syna, a jedyne, co słyszy na swój temat, to obelgi w internecie. Wyobraźcie sobie ból ojca, który daje dziecku wszystko, a w zamian otrzymuje publiczne upokorzenie. Daniel nie tylko odcina się od rodziny, on nią gardzi. Ale krytyka muzyczna to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwy dramat rozgrywa się w głowie Daniela, który wszędzie węszy spisek. Jego wypowiedzi o odwyku brzmią jak scenariusz paranoicznego thrillera. Mój tato, i tam wszyscy to oni sobie ubzdurali, że mnie trzeba na odwyk, co nie? Pyta retorycznie, jakby problem uzależnienia był tylko wymysłem złośliwych ludzi. Daniel kreuje się na ofiarę prześladowań. Twierdzi, że banda ludzi zebrała się, by uprzykrzać mu życie. To jest pewnego rodzaju spisek. Nie spodziewali się, że trafili na takiego kolesia, odgraża się, sugerując, że jest niezniszczalny i że to on rozdaje karty. To słowa człowieka, który kompletnie stracił kontakt z rzeczywistością i nie widzi, że spisek, o którym mówi, to desperacka próba ratowania jego życia przez najbliższych. Bo prawda jest brutalna i bolesna, co potwierdziła sama Danuta Martyniuk. Matka, która zawsze stała murem za synem, w grudniu pękła.
W wywiadzie dla Faktu zerwała zasłonę milczenia i nazwała rzeczy po imieniu. Daniel to narkoman i ćpun. Nie będę już owijać w bawełnę, wyznała zdruzgotana kobieta. To był krzyk rozpaczy. Opowiedziała o płaconych ośrodkach, o przepadających zaliczkach, o błaganiach, które trafiają w próżnię. Rodzice robią wszystko, by wyciągnąć go z bagna, a on w zamian pluje im w twarz, nazywając ich troskę spiskiem i wyśmiewając piosenki ojca. Zenek i Danuta są bezsilni. Ich syn, zamiast skorzystać z pomocy, woli prowadzić wojenki na Instagramie, obrażać wszystkich dookoła i udawać, że świat uwziął się na niego bez powodu. Mandacik może się Danielowi nie podobać, ale to dzięki takim piosenkom miał za co balować przez lata. Dziś, odcięty od rzeczywistości, gryzie rękę, która go karmiła, i niszczy resztki rodzinnego autorytetu. To spektakularny upadek, który obserwujemy na żywo. Daniel Martyniuk stał się swoim najgorszym wrogiem, a jego słowa o dnie i wodorostach najlepiej opisują nie piosenkę Zenka, ale obecną sytuację w ich domu. A co wy o tym myślicie? Czy Daniel przekroczył granicę, obrażając twórczość ojca? Czy wierzycie w jego teorię o spisku, czy raczej współczujecie Zenkowi i Danucie, że muszą przechodzić przez to piekło publicznie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Czy jest jeszcze ratunek dla tej rodziny?